Niewiele ponad rok temu. Radość z tarczy.
Ten dzień jest dla mnie dniem sukcesu i satysfakcji.
Minął rok z kawałkiem. Tarczy nie będzie.
Donald Tusk przyczynił się z całą pewnością także do tej porażki.
Reakcja władz polskich sprawia wrażenie totalnego zaskoczenia.
Ale są i zadowoleni.
Я очень рассчитываю на то, что за этим правильным и смелым решением последуют и другие.
Oczekuję, że po tej słusznej i odważnej decyzji nastąpią kolejne.
Komentarze? Świat?
Dzisiejsza decyzja oznacza wyłonienie się Rosji jako mocarstwa.
Czy szesnastego września miał pan jeszcze takie złudzenia?
Ja nie mówiłem o sobie, bo złudzenia mieli, że muszą się ich teraz pozbyć.
A kto z polityków miał takie złudzenia, pana zdaniem?
No chyba wszyscy pamiętamy, jak bardzo do tej decyzji parł ośrodek prezydencki, był największym entuzjastą tego projektu. No, przypomnę, że pan prezydent wręcz groził mi Trybunałem Stanu, gdybym nie podpisał umowy o tarczy.
A pan sugeruje, że pan entuzjastą nie był.
A ja sugeruję, że rząd od początku uczciwie i z pewnym, z, pew-, z takim realistycznym dystansem traktował ten projekt.